Witam wszystkich. <clears throat> Tutaj mamy tego ML-a 320 CDI. Nie ma silnika, trawersa została. A dlaczego nie ma silnika? To już tłumaczę. Klient sobie magownicę przywiózł po regeneracji. Gumy ładnie wymienione, tak jak ma być. Jest wszystko ok. I teraz tak. Z miski olejowej podciekało. Z tej tylko troszkę, najwięcej z tej górnej aluminiowej. I teraz, żeby tą górną aluminiową miskę wyjąć, drugą część, to trzeba albo wyjąć silnik sam, albo ze skrzynią, albo skrzynię. Ja w tym wypadku, że uszczelniałem tutaj przód, uszczelniam jeszcze. Rozebrałem sobie przód. Rozebrałem sobie przód, żeby mieć ładny dostęp tutaj do wszystkiego. To było mi łatwiej wyjąć silnik ze skrzynią. A dlaczego? To już tłumaczę. Ponieważ mamy tutaj tak. Podświetlimy. Mamy tutaj taki zimmering. O. I tu jest zimmering i on występuje razem z tą obudową aluminiową. I tu jest przykręcona miska olejowa. Także to nie jest taki hop siup. Trzeba to zdemontować. Jakbym przodu nie rozbierał, to bym wyjął zwyczajnie do tyłu samą skrzynię i to zrobił na samochodzie. Teraz tak, zimmering zaczął już podciekać. Tam widać stoi olej, tam, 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 leciutko. Tu ten olej, tu co jest? Właśnie, co on tutaj był, szedł tutaj i w tym miejscu wychodził i płynął sobie po silniku. To nie jest już mówię, ze spływów, ani nic z góry, nigdzie tam nie leci. Tylko tutaj puściło uszczelnienie miski olejowej bądź uszczelnienie zimmeringu samego. Samego zimmeringu może nie, bo zimmering lekko się zaczął pocić. Tylko uszczelnienie, tutaj jest uszczelnienie, ta pokrywka jest uszczelniona. Jedno z dwóch puściła, albo miska, albo to. Jakby nie patrzeć, tak czy owak trzeba miskę zdjąć. Oczywiście zimmering zamówiłem w ciemno, z tego powodu, bo tak, z tego powodu, bo robiąc już tak grubo, w sensie wyciągając skrzynię, koło zamachowe, wszystko, nawet jak on by nie podciekał, Abym widział, że nie jest pierwszej młodości, to i tak bym go wymienił, bo jest z racji tego, że jest rozebrane. A mogłoby się okazać, że załóżmy teraz nie cieknie, a za miesiąc by zaczął ciec. Dwa razy robota, dwa razy klient musi pieniądze zapłacić. Tu jest wszystko mokre, bo ten olej był tutaj przez koło zamachowe rozrzucony, tu, ale tutaj miska również podciekała, bo tam z tyłu też było puszczało tam na łączeniu tutaj. O, tutaj, dokładnie. Czyli tutaj już wał nie może rozrzucać, tylko tutaj jak już. No i to wszystko ten olej tu sobie tutaj spływał, także górę mamy suchą, bo górę robiliśmy. Tu jest rozrzucone, tam wyżej jest sucho, nic się nie dzieje. Także tak to wygląda. Robimy dobrze albo wcale. Tu ładnie wszystko z tyłu mamy sucho. Ładnie wyszła skrzynia, sprzęgło hydrokinetyczne zostało, nic nie leci, żaden olej ani nic. Co do przewodów, które idą od skrzyni do chłodnicy oleju z przodu, te przewody były luźne, w sensie trzymał tylko ten o-ring pierwszy, ten nie trzymał. Nie były do końca włożone, nie wiem kto co robił, olej tu nic nie leciał, ale to on powinien wejść do tego drugiego simeringu i się oprzeć tutaj tą blaszką do czoła skrzyni. A tu nawet widać, że nie był oparty, ponieważ jest brud, bo się zostawił brud. Tylko o, nawet bym powiedział, ten o-ring jest ścięty. Ścięty ten o-ring jest drugi, ktoś źle założył rurkę wcześniej przede mną i trzymał tylko na tym pierwszym o-ringu. Z drugiej strony było tak samo. Jak tą rurkę odkręciłem tam z mocowania, bo tam jest mocowana do bloku, to tutaj była, mimo tej śrubki, ona była luźna. Także skrzynia niech sobie wisi. Uszczelki przyszły z ASO. Mercedes-Benz, jest kartonik. Już za chwileczkę pokażę. Proszę bardzo, tu jest akurat taka tajemnicza część z ASO Mercedesa. Mianowicie, o, śrubki tam mam wymyte do silnika już ładnie zmywaczem. Mianowicie tak. Nie, oczywiście tutaj włożyli w serwisie uszczelki, żeby nie latały po reklamówce. Tu mamy uszczelkę z ASO oryginalną pod tutaj przewód do odmy.
I teraz tak, tu podciekało, tu podciekało i tam podciekało, ponieważ no niestety w tym silniku turbina jest sprawna, ale już zaczyna puszczać olej i tego oleju zaczyna puszczać więcej niż normalnie. Bo w każdym wężu będzie trochę oleju, ale tu już za dużo tego oleju jest, bo ten olej zwyczajnie zaczyna stać w rurach i się dostaje do przepustnicy i uszczelkami zaczęło puszczać, dlatego on tutaj pójdzie pasek brudny od oleju i ten olej pasek rozpuścił od alternatora. I teraz tak, tu mamy tą uszczelkę też z oryginału z ASO. Jest na tą część, a na tą część tutaj nie mamy uszczelki, ponieważ nie występuje. Ta krótka część się wpina w wąż od interkulera, tu uszczelka nie występuje, tu jest cały ten zespół razem z uszczelką nowy. O, on przychodzi tak. Tu mamy też z ASO, to nie kosztuje majątku. Także mówię, róbmy to dobrze, a będzie wszystko w porządku. To jest ASO, ta krótka część, czyli tu to mamy załatwione. Tutaj mamy, tam już pokazałem wcześniej. I te, przepraszam, na tą część nie ta uszczelka przychodzi z ASO, a przychodzi ta. Również z ASO na tą część. Z kolei ta uszczelka i ta przychodzą tam z tyłu. Dobrze mówię? Mówię dobrze. Dobrze mówię. Także wszystko jest jak najbardziej poprawnie załatwione. Co do samych uszczelnień, samych Simmeringów, to tak. Oczywiście Victor Reinz, tylko jemu ufam. Ten przedni Simmering na wał. Potem co my mamy? Potem mamy to już uszczeleczka Erlinga, bo Wiktora nie było na już. Mamy uszczelkę podstawy filtra oleju, nówkę. Co tutaj mamy? Mamy taki kartonik Erling, bo Wiktor też był Wiktor, ale nie był dostępny na odręki, a ponieważ używam tylko dwóch firm, Wiktora i Erlinga, staram się używać tylko tych firm. Tu mamy ten Simmering z tą obudową całą aluminiową, który przychodzi od strony skrzyni biegów. Potem mamy jeszcze węże Michelin Semperit, porządne, paliwowe. Co do Opasek samych. Tu oczywiście masa Wiktora na miskę olejową. Co do samych węży, porządne węże w oplocie ciśnieniowe, ropo-olejoodporne. Co do samych opasek, to teraz tak. <clears throat> Żeby Wam tutaj zademonstrować, jakie błędy są popełniane najczęściej, to teraz tak. Zwykłą opaskę mamy taką, to każdy ją zna, każdy wie, o co w niej chodzi. Skręcamy, zaciska się. Ale ona w tym miejscu, gdzie jest ta blaszka tutaj, ta pierwsza część opaski wsadzona tu, czym jak się za mocno dokręci, a przeważnie tak ludzie dokręcają dosyć mocno, ona tutaj miażdży, przekuwa wąż i ten wąż, przewód nie jest szczelny. Ja stosuję opaski takie, zaraz Wam pokażę. Zaraz Wam pokażę, tylko otworzę sobie. Opaski stosuję, czy to małe, czy to większe. Takie. One wyglądają jak oryginał i mają tutaj, nie mają tej blaszki, tylko jest ta blaszka osłonięta. Tutaj, proszę bardzo. Tak jest wykonanie, że tutaj nic nie przekuje żadnego węża. Także to jest zupełnie inna opaska, można ją skręcić, nic się nie zmiażdży go, nie przekuje, nie przebije. Takich opasek używam, a nie takich do samochodów. Żeby to wszystko miało ręce i nogi, jak już powiedziałem. Oczywiście to pomyjemy sobie, mamy zmywacz, mamy wszystko, także to wszystko też będzie wymyte. Także zabieramy się za pracę i do zobaczenia do kolejnego filmu.